Jak zmniejszyć swój podatek dzięki darowiznom oraz w jaki sposób ustrzec się od tak zwanego podatku od wesel? Tego wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego materiału. Zapraszam. Cześć, witam Cię na moim kanale w drugim odcinku z serii poświęconej darowiznom i spadkom. Pamiętaj, nie zostawiaj suba ani nie dawaj łapki w górę. Pozostań do końca i dopiero wtedy zdecyduj, czy chcesz wracać do miejsca, w którym w prostych słowach dowiesz się, jak działają podatki, finanse i prawo gospodarcze. W dzisiejszym materiale kontynuuję temat darowizn. Odpowiem na następujące pytania. W jakiej formie możesz przekazać darowiznę? Jak udokumentować przekazanie darowizny? Jakie darowizny możesz odliczyć od dochodu? Poruszę również temat słynnego tak zwanego podatku od wesel. Zanim jednak przejdę dalej, to zapraszam Cię do obejrzenia pierwszego odcinka z tej serii, w której omawiam między innymi grupy podatkowe, kwoty wolne, a także tłumaczę, czym jest darowizna i jak ją rozpoznać. Link do filmu znajdziesz w opisie, a oprócz niego jest tam również link do grupy na Facebooku, do której Ciebie zapraszam. Odpowiadam tam na pytania z zakresu podatków, finansów i przedsiębiorczości. A teraz przejdźmy już do części merytorycznej dzisiejszego odcinka. Darowiznę możesz przekazać lub otrzymać. Niezależnie od tego, czy będziesz darczyńcą, czy obdarowanym, to forma darowizny może przybrać różną postać. Najczęstszą formą darowizny bywają tak zwane rzeczy ruchome, na przykład samochody, rowery czy sprzęty A G D, nieruchomości, a więc grunty czy mieszkania, no i oczywiście cash, czyli gotówka w formie bezgotówkowej lub w formie gotówkowej. Co do zasady, umowa darowizny, a mówiąc precyzyjniej oświadczenie darczyńcy, powinno być złożone w formie aktu notarialnego. Natomiast jeśli taka umowa zostanie spełniona przed podpisaniem umowy, to notariusz nie będzie konieczny. W praktyce jednak często zdarza się, że akt notarialny może być wymagany. Wizyta u notariusza będzie obowiązkowa, kiedy przedmiotem darowizny będzie nieruchomość, w każdej postaci. W przypadku ruchomości, na przykład takiej jak samochód, nie będzie to konieczne z mocy prawa. Natomiast dobrze jest zadbać przynajmniej o formę pisemną takiej umowy darowizny, ponieważ może okazać się to pomocne przy przerejestrowaniu samochodu lub także z rozliczeniem jego sprzedaży. Dokładnie taka sama sytuacja będzie miała miejsce w przypadku gotówki. Tutaj pamiętaj o limitach, o których mówiłem w pierwszym odcinku, których przekroczenie, zależnie od grupy podatkowej, będzie powodować konieczność zgłoszenia takiej darowizny do Urzędu Skarbowego, a także zapłacenie podatku. Na pytanie, w jaki sposób lepiej przekazać darowiznę, czy gotówkowo, czy bezgotówkowo, odpowiadam. Oczywiście to zależy. Praktyka oraz orzecznictwo sądów administracyjnych jest tutaj dość rozbieżne, w szczególności jeśli chodzi o tak zwaną grupę zero, o której również mówiłem w pierwszym odcinku. Teoretycznie nic nie stoi na przeszkodzie, aby taką darowiznę przekazać w gotówce z ręki do ręki. Natomiast dla celów dowodowych pamiętaj, żeby zadbać o pokwitowanie i odpowiednie opisanie takiej transakcji. Żadnych wątpliwości nie pozostawia jednak darowizna przekazana w formie przelewu. W takich przypadkach w tytule przelewu należy wpisać darowizna i to właśnie takie potwierdzenie przelewu będzie dowodem wykonania umowy darowizny. Jeżeli taka darowizna odbywa się w tak zwanej grupie zero i w odpowiednim terminie zostanie zgłoszona do Urzędu Skarbowego, to nie zapłacisz od niej podatku, niezależnie od tego, jaka to będzie kwota. Przekazanie darowizny w formie bezgotówkowej ma również inne plusy. Jedną z nich jest możliwość odliczenia od dochodu w rocznym zeznaniu podatkowym. Abyś jednak mógł to zrobić, to musisz pamiętać o następujących rzeczach. Darowizna musi być przekazana w formie przelewu.
Nie ma możliwości odliczenia darowizny przekazanej w formie gotówkowej. Musisz posiadać potwierdzenie przelewu. Najlepiej w tytule przelewu wpisać cel dokonywanej darowizny i takie potwierdzenie wydrukować. W przypadku darowizny innej niż w formie pieniężnej, na przykład jakieś rzeczy, musisz posiadać dokument, z którego wynika wartość tej darowizny oraz oświadczenie obdarowanego o przyjęciu tej darowizny. W takim wypadku najlepszym dowodem będzie po prostu umowa darowizny w formie aktu notarialnego. Przy rozliczeniu rocznym w Twoim zeznaniu podatkowym musisz wykazać sumę kwot, które przeznaczyłeś na darowiznę w danym roku podatkowym. Pamiętaj, że to odliczenie co do zasady jest limitowane i wynosi sześć procent Twojego dochodu. Dla przykładu omówimy sobie jedną sytuację, żebyś jeszcze lepiej mógł to zrozumieć. Jeśli Twój dochód w danym roku wyniósł sto tysięcy złotych, a w tym roku przekazałeś również dziesięć tysięcy złotych na różnego rodzaju akcje charytatywne, to od swojego dochodu nie odliczysz dziesięciu tysięcy, tylko sześć tysięcy, ponieważ limit wynosi sześć procent dochodu. Jednak jakie rodzaju darowizny można odliczyć od dochodu? Są to darowizny na cele pożytku publicznego, na przykład takie jak ochrona i promocja zdrowia czy wypoczynek dzieci i młodzieży. Na szkołę i edukację zawodową. Ten punkt dotyczy tylko przedsiębiorców, którzy mogą dokonywać darowizn na wybrane publiczne szkoły zawodowe. Cele kultu religijnego, na przykład darowizna na odnowienie ołtarza. Warto pamiętać, że darowizna nie może być przeznaczona dla konkretnej osoby duchownej, na przykład księdza czy zakonnicy. Na cele charytatywno-opiekuńcze kościoła lub kościelnych osób prawnych, na przykład na utrzymanie kościelnego ośrodka pomocy bezdomnym. Warto tutaj pamiętać, że słowo kościelny, jak i wcześniej religijny, nie odnosi się tylko i wyłącznie do kościoła katolickiego, jak i do samego katolicyzmu. Na kulturę i renowację zabytków, a mówiąc dokładniej, chodzi o wpłaty na spółkę celową Skarbu Państwa, której zadaniem jest odbudowa Pałacu Saskiego, Pałacu Brühla oraz kamienic przy ulicy Królewskiej w Warszawie. Ostatnią darowizną, która daje możliwość odliczenia od dochodu, są darowizny na tak zwane cele krwiodawstwa. W takim przypadku kwota odliczenia uzależniona jest od pojemności oddanej krwi w danym roku podatkowym. Mówiłem wcześniej o limicie sześciu procent przy odliczeniu darowizn. Natomiast jak zwykle w prawie podatkowym mamy od tej zasady wyjątek. Dotyczy on darowizn na cele charytatywno-opiekuńcze Kościoła oraz innych kościelnych osób prawnych. W takim przypadku takich darowizn nie obowiązuje żaden limit. Więc jeśli w naszym poprzednim przykładzie kwota dziesięciu tysięcy przekazanych darowizn będzie dotyczyła właśnie tego celu, to będziesz mógł odliczyć całe dziesięć tysięcy, a nie tylko sześć tysięcy, zgodnie z limitem. A jak wygląda sprawa tak zwanego podatku od wesel? Tak naprawdę jest to pokłosie ustawy dotyczącej podatku od darowizn i spadków. Jeśli prezent ślubny, który otrzymasz od konkretnej osoby, przekroczy kwotę wolną, to będziesz miał obowiązek zgłosić taką darowiznę do Urzędu Skarbowego i zapłacić od niej podatek. Warto tutaj pamiętać, że to, od kogo otrzymujecie prezent, jest tutaj kluczowe, ponieważ kwoty wolne są zależne od grup podatkowych. W skrócie, w pierwszej grupie mamy najbliższą rodzinę i kwota wolna wynosi trzydzieści sześć tysięcy sto dwadzieścia złotych. W grupie drugiej mamy dalszą rodzinę, a kwota wolna to dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćdziesiąt złotych. Oraz grupa trzecia, w której mamy pozostałe osoby, które nie zostały wymienione w grupie pierwszej ani w grupie drugiej. Tutaj kwota wolna wynosi pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote. Pamiętaj, że kwoty wolne dotyczące każdej z grup podatkowych dotyczą okresu pięciu lat, a nie jednej pojedynczej darowizny. Jeśli Twoim zdaniem zabrakło czegoś w dzisiejszym odcinku lub może chcesz, żeby któryś z tematów omówić szerzej, to daj znać w komentarzu. To wszystko na dziś, do zobaczenia za dwa tygodnie, trzymajcie się, hej!